Historia filozofii na krótko.
Początki filozofii chrześcijańskiej. Witam wszystkich w nowym cyklu historii filozofii. Nowym, ponieważ zajmiemy się w nim kolejną epoką, która przyszła po starożytności, a w której królowała przede wszystkim filozofia chrześcijańska. Ci, którzy śledzili odcinki poświęcone filozofii starożytnej, zapewne pamiętają, że okres ten kończy się w 529 roku wraz z zamknięciem Akademii Ateńskiej. Jeśli nie miałaś, nie miałeś wcześniej styczności z klasyczną filozofią grecką, zachęcam Cię do obejrzenia wcześniejszych odcinków, z których dowiesz się, w jaki sposób się ona rozwijała, jakie stawiała pytania i jakie dawała odpowiedzi. Jeśli natomiast interesuje Cię tylko filozofia chrześcijańska, zaczynajmy już teraz. Ale zanim porozmawiamy o patrystyce, czyli fundamentach filozofii chrześcijańskiej wzniesionych przez ojców Kościoła, musimy określić jej ramy czasowe. Otóż chrześcijaństwo jako nowa religia, która pojawiła się w I wieku naszej ery, co jest jasne, nie od razu wykształciła swoje dogmaty i jest to całkowicie zrozumiałe. Najpierw była Ewangelia, wyznawcy, dopiero w późniejszym czasie zaczęto się zastanawiać, jak bronić prawd objawionych i w jaki sposób je uzasadniać. Zadanie było trudne, bo filozofia grecka, mimo tego, że w ostatnich wiekach skręciła dość wyraźnie w kierunku religijnym, nadal operowała pojęciami wypracowanymi przez poprzedników, a tak zwany pierwiastek spekulatywny wciąż był w niej obecny. Zatem dość szybko pojawiła się potrzeba wypracowania stanowiska zgodnego z objawieniem, zarówno w obronie przed zewnętrznymi wrogami, którym należało wykazać, iż prawdy wiary nie są sprzeczne z rozumem, z drugiej zaś strony była to potrzeba ujednolicenia prawd wiary dla samych wyznawców. Stąd też możemy podzielić chrześcijańskich myślicieli na apologetów i systematyków. Pierwsi apologeci zajmowali się dość wyrywkowo różnymi aspektami doktryny, działając niejako z potrzeby chwili, pisząc polemiki na krytykę filozofów niechrześcijańskich. Drudzy z kolei systematycy, jak sama nazwa wskazuje, starali się ująć prawdę objawienia w ramy pewnego systemu, który miał ujednolicić je na wewnętrzne potrzeby wyznawców czy też gmin chrześcijańskich. Kolejnym kryterium podziału jest miejsce powstania myśli patrystycznej, a więc będzie można wyróżnić patrystykę Wschodu z ośrodkiem w Aleksandrii na czele i jej słynną szkołą katechetów, ale nie tylko, bo była również to Antiochia, Cezarea, Gaza, a nawet same Ateny. Charakterystyczne dla ojców Wschodu jest to, iż związani ze środowiskiem myślicieli hellenistycznych piszą i rozprawiają po grecku. Co więcej, mając wokół siebie wysoko rozwiniętą kulturę niechrześcijan, niejako zmuszeni są równie spekulatywnie wykazywać swoje racje, dlatego też tam powstaną pierwsze systemy. Jednak z perspektywy czasu będzie widać, że myśl w nich zawarta jest zbyt zależna od tych wpływów. Z drugiej strony mamy patrystykę Zachodu. Jest to oczywiście przede wszystkim Rzym, ale zaliczać będziemy też kolonie afrykańskie.
Patrystyka zachodnia długo nie wyda żadnego systemu, natomiast liczni apologeci, wychowani w duchu rzymskiego praktycyzmu, w większości będą wrogo nastawieni do filozofii i kultury greckiej w ogóle. Za to system, który Zachód wyda, będzie samodzielny, bez obcych wpływów i kompromisów oraz całkowicie zgodny z duchem chrześcijaństwa. Mowa tu oczywiście o systemie świętego Augustyna, któremu poświęcę oddzielny odcinek. Mamy obecnie dwa kryteria podziału patrystyki. Teraz uporządkujmy ją chronologicznie. Zazwyczaj czas prób i poszukiwań dla rozwiązań filozofii chrześcijańskiej nazywa się okresem przedsoborowym, a mowa tu oczywiście o Soborze Nicejskim w 325 roku. Okres posoborowy jest uważany za czas rozkwitu myśli chrześcijańskiej, ale jedynie w określonych na soborze ramach. Tam bowiem ustalono podstawowe dogmaty, których nie wolno było zmieniać ani przekraczać, by nie zostać posądzonym o herezję. Jednak jeśli chodzi o same systemy filozofii chrześcijańskiej, można wyodrębnić cztery zasadnicze okresy przemian. Pierwszy okres to system gnostycki, który próbowano dopasować bardzo pobieżnie, sam zaś system był pochodzenia wschodniego, no i nie za bardzo pasował do wiary chrześcijan. Była to jedna z pierwszych prób przekształcenia wiary chrześcijan w jakiś system wiedzy i poglądów. Czym był gnostycyzm? Gnostycyzm nie był pochodzenia greckiego, a wschodniego. Na początku rozwijał się w Syrii, potem w Egipcie, natomiast rozkwit jego przypada właśnie na II i III wiek. Była to myśl synkretyczna, czyli łącząca zarówno dziedzictwo wschodu, jak i zachodu. Być może pozostałby jedynie ciekawostką historyczną bez większego znaczenia, ale kiedy zaaplikowano go do wiary chrześcijan, zyskał rozgłos, a co więcej, pojawili się w nim nawet dość oryginalni myśliciele. Początkowo trudno w ogóle byłoby porównywać gnostycyzm do filozofii, ponieważ przeważały w nim pierwiastki religijne, zwłaszcza babilońskie, egipskie, syryjskie, a nawet żydowskie. Dopiero kiedy zaadaptowano go do chrześcijaństwa, obudziły się w wyznawcach pewne ambicje teoretyczne. Czerpano głównie z systemów helenistycznych, zwłaszcza aleksandryjskich, choćby z Filona czy Plotyna. Pasowały zwłaszcza systemy, w których główną rolę odgrywała emanacja, czy też pewna hierarchia gradualistyczna od bóstwa do materii z wieloma etapami pośrednimi. Istniały różne odmiany gnostycyzmu. Najbardziej filozoficzna z nich była dziełem Walentyna Egipcjanina. Jego szkoła była bardzo liczna, a system rozległy. Działał w okresie między 135 a 165 rokiem naszej ery. Pomimo tego, że było bardzo dużo odmian gnostycyzmu, można wydzielić jego pewne charakterystyczne cechy wspólne. A więc po pierwsze, bardzo mocno akcentowany dualizm świata. Na czym polegał ten dualizm? Dualizm, czyli mówiąc inaczej dwoistość bytu, polegała na zasadniczym oddzieleniu ducha od materii. Oczywiście nie była to żadna nowość w filozofii, zwłaszcza w systemach helenistycznych zdarzało się to nader często. Jednak w gnostycyzmie mamy do czynienia z bardzo radykalnym dualizmem między duchem a materią oraz całym szeregiem ogniw pośrednich między tymi skrajnymi bytami. Dodatkowo ten spekulatywny schemat, znany nam przecież z innych systemów, ubrany został w gnostycyzmie w pewną mitologię, żeby nie powiedzieć teozofię. Wszystkie stopnie rozwoju bytu były postrzegane w nim jako nie abstrakcyjne pojęcia, ale jako osoby boskie. Nie może nas to zresztą dziwić, skoro wcześniej wspomniałam, że gnostycyzm w pierwotnej postaci był systemem religijnym, a nie filozoficznym. Co ciekawe, gnostycy ten schemat pojmowali historycznie, traktując dzieje ludzkie jako arenę, na której ścierają się ze sobą owe kosmiczne bóstwa, prowadząc nieustanną walkę. Bóstwa te, odpowiadające kolejnym hipostazom, gnostycy nazywali eonami. Istniały różne systemy eonów, wśród których najbardziej popularny głosił, że istnieje 7 duchów, które tworzą świat. Są one częściowo dobre, a częściowo demoniczne. Ta koncepcja miała pochodzenie babilońskie, gdzie duchy te były bóstwami 7 planet. Ponad nimi stała matka, figura również nosząca cechy kobiecych bóstw wschodnich, a jeszcze wyżej nad nią stał ojciec, który był bogiem niepoznawalnym i nienazywalnym. Było jeszcze coś takiego jak pełnia eonów, która wysnuwała z siebie zazwyczaj pary eonów, które były różnie definiowane w różnych szkołach. U Walentynian pełnia wyemanowała z siebie 15 par różnopłciowych eonów, z których jedna, na skutek związku seksualnego, stworzyła demiurga. Jego odpowiednikiem był tutaj starotestamentowy Jahwe, który był stworzycielem świata. Gnostycy uważali, że świat jest miejscem zmagania się dwóch zasad – dobra i zła, światła i ciemności. Jednak w przeciwieństwie do innych koncepcji dualistycznych, uznawali oni siły zła za równorzędne z siłami dobra. Zło było równie potężne jak dobro. Stąd też ich pesymizm co do świata, który uważali za dzieło demonicznych mocy i w którym nie ma szans na urzeczywistnienie się w pełni mocy dobra. Zatem świat nie może pochodzić od nieskończenie dobrego Boga. Tak więc konieczne było wprowadzenie całego szeregu pomniejszych bóstw, coraz mniej doskonałych, tak aby nikomu nie przyszło do głowy, że niedoskonały świat jest dziełem doskonałego Boga. Tym, co było złem samym w sobie, była materia, a jeśli jakieś bóstwo czy eon był zły, to właśnie ze względu na to, że upadł on w materię. Wobec tego, czy była jakaś nadzieja dla świata, żeby pokonać zło? Tak, właśnie problem wyzwolenia się od zła zbliżył gnostycyzm i chrześcijaństwo. Gnostycy uważali narodziny Chrystusa za przełomowe wydarzenie w dziejach. Był on dla nich jednym z eonów, który pojawił się w świecie po to, by świat wyzwolić od zła. Ale jak miało się to dokonać? Otóż świat musiał zostać uduchowiony, wyzwolony z materii, która przecież jest złem. Niektórzy z gnostyków wyznawali doketyzm, czyli pogląd, iż Jezus Chrystus tak naprawdę nie był realny, a tylko objawił się jako zjawisko. Nie mógł mieć ciała, bo cielesność jest złem. Również niektórzy z nich uważali, iż zetknięcie duszy z ciałem jest poniżające dla duszy i wobec tego nie uznawali nauki o zmartwychwstaniu ciał. Ciekawym aspektem jest też gnostyczna antropologia. Gnostycy dzielili ludzi na trzy kategorie.
Najniżej stali chylicy, czyli ci, którzy posiadali jedynie ciało i zajmowali się tylko ziemskimi, zmysłowymi sprawami. Wyżej byli psychicy, posiadający jeszcze duszę, która wszak była stworzona przez demonicznego eona. Oni mogli dostąpić zbawienia, o ile będą słusznie postępować. Najwyżej stali oczywiście gnostycy, czyli pneumatycy, których duch, zauważmy, a nie dusza, stworzony został z boskiej światłości i oni w zasadzie byli już zbawieni, ewentualnie posiadali gwarancję zbawienia. Zadajmy jednak takie pytanie. Dlaczego więc chrześcijaństwo odrzuciło gnostycyzm jako swoją filozofię? Gnostycyzm był systemem, który jedynie pozornie pasował do chrześcijaństwa. Chrześcijanie nie mogli uznać tej całej fantasmagorycznej teologii, która szukała alegorycznego potwierdzenia swoich tez w Piśmie Świętym. W końcu myśliciele chrześcijańscy uznali, że Ewangelia przedstawia fakty, a nie symboliczne wydarzenia. Należy ją odczytywać dosłownie, a kto uważa inaczej, ten głosi herezję. Tak ukształtował się pierwszy warunek prawomyślności w chrześcijaństwie. Nie można traktować objawienia jako tekstu symbolicznego. To był najważniejszy powód, dla którego musiano w końcu odrzucić gnostycyzm jako coś obcego ideom chrześcijańskim. Poza tym było wiele innych powodów, chociażby taki, że nie można było pogodzić tak skonstruowanego systemu, w którym istnieje wiele różnych bóstw, z wyraźnie monoteistyczną wiarą w jednego Boga. Z drugiej strony podkreślana przez gnostyków ekskluzywność tej wiary, zanurzonej w tajemnicy, do której tylko nieliczni mają dostęp, stała w sprzeczności z pewnym wyraźnym egalitaryzmem myśli chrześcijańskiej. Poza tym ich skrajny dualizm i uznanie niezależnej od Boga materii wprowadzało konsternację co do boskiej jego mocy. Do tego krytyka porządku świata zaburzała mocno poczucie dobroci i mądrości Bożej, a głoszenie, iż człowiek został stworzony nie przez Boga, a przez eony, nie mogło w żaden sposób zostać przyjęte. Wiele innych poglądów gnostyckich krytykowano i choć sami gnostycy próbowali iść na kompromis, jakoś próbować połączyć te dwie doktryny, apologeci chrześcijańscy nie dali temu szansy. Jak widać, nie powiódł się plan nadania bardziej racjonalnego charakteru wierze chrześcijan, ponieważ sam gnostycyzm był za mało racjonalny, a głoszone przezeń idee religijne były niezgodne z chrześcijańskimi. Tak naprawdę gnostycyzm pokazał myślicielom chrześcijańskim, w którą stronę nie powinno się iść. Tym samym wymusił wysiłek intelektualny, by dopracować zręby filozoficzne, które byłyby zgodne z kanonem wiary. Można nawet powiedzieć więcej. Gnostycyzm pomógł dookreślić ów kanon. Chciałabym jeszcze powiedzieć kilka słów o apologetach, którzy zwalczali gnostycyzm. Najbardziej znany z nich to Tertulian, apologeta zachodni, który wrogo był nastawiony do całej nauki świeckiej, w tym do greckiej filozofii jak najbardziej. Z wykształcenia prawnik, o światopoglądzie stoickim, co ciekawe, kiedy nawrócił się na chrześcijaństwo, uznał, że nie ma potrzeby uzgadniania wiary z rozumem. W swoich pismach próbował dowieść, że wiedza oparta na rozumie jest bezużyteczna, ponieważ prawda objawiona jest już znana i nauka nie jest prawdzie do niczego potrzebna.
Co więcej, wiedza rozumowa jest wręcz niemożliwa, ponieważ prawda przekracza ludzkie pojmowanie i koniec końców jest też szkodliwa, bowiem prowadzi do błędnych przekonań i zachowań. Zbędna jest wszelka ciekawość ludzka, bo po Ewangelii umysł ludzki nie ma już czego szukać. Wszystko zostało powiedziane w niej, a kto szuka Boga, może znaleźć go tylko dzięki Chrystusowi. Tertulian występował też przeciw gnostycyzmowi w dziele przeciw Walentynianom, ale jego postać jest ciekawa nie tylko ze względu na tę krytykę. Miał zupełnie odmienne poglądy na naturę ludzką. Uważał, że człowiek nie posiada żadnych wyższych zdolności, a jedynie cielesne i zmysłowe. Dążył zasadniczo do tego, aby wykazać, że to, co dobre w człowieku, nie pochodzi z jego własnej natury, lecz jest darem Boga. Zatem człowiek nic nie znaczy, bo wszystko, co cielesne, jest złe, a człowiek nie ma nic więcej poza ciałem. Natura ludzka została poniżona u Tertuliana najbardziej, jak tylko można było ją poniżyć. Również jego pogląd na duszę człowieka musiał być adekwatny do tego, tak więc w zgodzie ze stoikami uważał, że dusza jest materialna. Jednak największym wyrazem jego materializmu i chyba najbardziej paradoksalnym był pogląd, że również Bóg jest materialny, bowiem materialne jest wszystko, co istnieje, a więc duch też musi być materialny. Tertulian jest tu żywym przykładem trzeźwo myślącego Rzymianina, który za nic ma spekulatywne rozważania, tak chętnie podejmowane przez apologetów Wschodu. Jego wizja religii otrzymała formę prawa, patrzył na chrześcijaństwo z punktu widzenia praktycznego życia i ludzkich potrzeb religijnych. Ważniejszy był Kościół na ziemi i jego działanie, a nie roztrząsanie natury Boga. Jest to też pewnym paradoksem, ponieważ sam Tertulian po 20 latach od nawrócenia opuścił struktury kościelne i przyłączył się do sekty montanistów, którzy byli ruchem ascetyczno-mistycznym. Kościół zaś w przeważającej części odrzucił koncepcję Tertuliana. Zamiast materializmu i sensualizmu uznał spirytualizm i racjonalizm. Zamiast przeciwstawienia rozumowi wiary, dążył do ich pogodzenia, a uniżoność ludzkiej natury wolał zastąpić wielkością dzieła Bożego i jego stworzeń. Mimo to wiele tych problemów będzie powracać w różnych sporach teologicznych, a rozwiązania Tertuliana nieraz jeszcze będą przywoływane. Tak więc ostatecznie nie tylko sam gnostycyzm został odrzucony przez Kościół, ale jego zaciekły krytyk również, co pokazuje, jak długa i kręta była droga klarowania się nie tylko samej filozofii chrześcijańskiej, ale wręcz jej prawd wiary i dogmatów. Wróćmy jeszcze na chwilę do wspomnianych wcześniej czterech okresów rozwoju systemów. Powiedzieliśmy o pierwszym z nich, o gnostycyzmie. Trwał on cały wiek II oraz część wieku trzeciego. Ale właśnie w III wieku możemy wyróżnić drugą fazę systemów, a mianowicie system ojców aleksandryjskich. Chodzi tu zwłaszcza o Orygenesa, którego system wyrósł pod wpływem greckim. Trzeci etap to okres systemów po soborze nicejskim, tak zwanych ojców kapadockich, którzy już zgodnie z ustalonymi dogmatami rozwijali myśl filozoficzną w oparciu o dokonania Orygenesa. Przedstawicielem zaś ojców kapadockich był Grzegorz Nysyńczyk. Ostatni okres to przełom IV i V wieku, kiedy pojawia się system świętego Augustyna, uznany za najbardziej samodzielny i oryginalny, jaki wydał Zachód i Wschód razem wzięci. W kolejnym odcinku opowiem o apologetach Wschodu, Orygenesie, czyli drugiej fazie systemów, trochę o trzeciej fazie, a więc o Grzegorzu Nysyńczyku, Natomiast Augustynowi poświęcimy oddzielny odcinek.
Historia filozofii na krótko.